Davida Łota silnik się rozleciał na starcie, młodzież nasza traci punkty na dystansie. No także no było tych horrorów, można było dzisiaj napisać parę. Najważniejsze, że się szczęśliwie skończył ten nasz mecz. Dwa punkty zostają w Grudziądzu i bardzo, bardzo ciężki będzie mecz nas czekał za tydzień w Łodzi.
I've taken too much tonight, and it's only a matter of time before I end up on the last page of my life. I should have turned my head, I should have walked away. The consequences of being alone in the world I can't explain. Nowhere to rest my skin, and I am so cold. My world is crashing down. Someone please take me home. Someone to take my hand, and I am so cold. My life is out of control.
Jechaliśmy dobry mecz, no, przegraliśmy w sumie 15 bieg i przegraliśmy mecz. No. Niedużo brakło, ale brakło, no, szkoda.
Should split it in half, 'cause misery loves company, until all that is left of us is a burned out dream. I should have turned my head, I should have walked away. The consequences of being alone in a world I can't explain. Nowhere to rest my skin, and I am so cold.
Nie lekceważymy rywala. Zawodnicy byli przygotowani na maksa, wczoraj wrócili, wczoraj wyjechali z Grand Prix, przyjechali tutaj i było wszystko przygotowane. Nie wiem, co się stało, może tor dzisiaj trochę był za twardy, były opady deszczu, baliśmy się, żeby ewentualnie jak dzisiaj będzie padało, żeby to szybko spłynęło. No ale tutaj torem nie ma się co w ogóle <laughs> przejmować ani tłumaczyć, bo to dzisiaj po prostu zawodnicy słabiej pojechali. No.
Byli treningi, nie, i Naprawdę tor <clears throat> inaczej był przygotowany, ale ogólnie jest wynik dobry, to w porządku wszystko.
And I know this damn addiction is getting old. And I know, my conflicted story's told.
Męczarnia i przede wszystkim na pewno moich punktów zabrakło, także nie ma to co ukrywać, że moja słaba postawa w dzisiejszym meczu spowodowała to, że drużyna się męczyła.
That the weight of my heart is much bigger than it seems. Nowhere to rest my skin, and I am so cold. My world is crashing down. Someone please take me home. Someone to take my hand, and I am so cold. My life is out of control.
No nie jestem zadowolony do końca. Dziękuję bardzo swoim mechanikom, co popracowali trochę na koniec, ale tak ogólnie nie mógł ze startu jechać i nie było tej szybkości.
Miałem te same silniki co ostatnio na meczu w Grudziądzu. No nie spisało się to kompletnie nic, więc mam po prostu ciężki orzech teraz do zgryzienia, no bo no nie może to tak wyglądać i następne mecze no muszę punktować i tyle. No po to tu przyszedłem, żeby drużynę wspomóc, a nie żeby jej utrudniać zadanie.
Page of my life, I should have turned my head. I should have walked away. The consequences of being alone in the world I can't explain. Nowhere to rest my skin, and I am so cold. My world is crashing down. Someone please take me home. Someone
Bardzo fajnie to nowe oświetlenie wygląda. W tej chwili jeszcze będą próbować zawodnicy swojego sprzętu. No robimy co możemy, żeby to wszystko wreszcie zagrało. No. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Już myślałem, że po prostu no, musieliśmy udźwignąć ten ciężar i wszystko będziemy robić, żeby tak było.
Andrew! Andrzej! Andrzej! Tak jest! Andrzej!